Europejskiego oraz osoby ich reprezentujące. Są dzisiaj z nami pani Ewa Szefer, reprezentująca marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej i stanowi fundament, na którym budujemy przyszłość. O odczytanie preambuły do Konstytucji oraz pierwszą wicewojewodę wielkopolską, panią Karolinę Fabiś-Szulc. Witam metropolitę poznańskiego, jego ekscelencję arcybiskupa Zbigniewa Zielińskiego wraz z proboszczem.
Panie pułkowniku, dowódca uroczystości podpułkownik Kurowski melduje. Od oddziału.